Siema, witam w kolejnym odcinku Fortsów. No i tak jak widać po tytule, dzisiaj zaczynamy w Fortsach robić challenge, bo już nie ma jak inaczej robić Fortsów contentu, więc muszę zacząć robić challenge, bo inaczej się nie da nagrywać filmów, tak? Za każdym razem jak ktoś zaczyna robić challenge jakiejś gry, to oznacza, że już po prostu nie ma pomysłów. Dzisiaj spróbujemy pokonać przeciwnika bez użycia ciężkich broni. Tak, co jest ciężką bronią? Ciężką bronią są wszystkie działa to 20 mm i to zwykłe. Laser zarówno ognisty, jak i plazmowy, jak i również atomówka. Zwykłe rakiety nie są bronią ciężką, chociaż to jest kwestia dyskusyjna, ale załóżmy, że atomówka jest bronią ciężką, a zwykłe rakiety nie. Chodzi mi o te wkopywane w ziemię. Więc weźmiemy sobie tą mapę sobie weźmiemy. Weźmę Firebirda, ponieważ zwykłą broń, w sensie broń, która nie jest bronią ciężką, buduje się dosyć szybko, a Firebird pozwoli mi na większy damage, który będzie tutaj kluczowy. Więc spróbujmy. Uzgodnijmy, że mam 3 próby. Jak się nie uda, to się nie uda. Dawno w Fortsy nie grałem. Nie dawno. Jakiś czas nie grałem, tak? Więc zróbmy sobie warsztat, aby zrobić, prawda, wspomniane przeze mnie poprzednio rakiety. No dobra, niech sobie będzie taki fort. Więc tak jak się buduje tenże warsztat, to wybudujmy sobie kilka kopalni, które również będą niezbędne. Rakiety tam z tyłu, czego można było się domyślić. Można zacząć budować moździerze, za pomocą których też będziemy jakoś atakować przeciwnika.
Tutaj dałbym belki tylnie, żebym mógł lepiej z tymi pociskami kierować. Ja to myślę, że nie wiem, czy mają tutaj za daleki sens, skoro on jest od góry obudowany, ale można cały czas tutaj trafić. No i teraz najgorsze, czyli poprawne wykierowanie. Okej, czyli to jest za daleko. Nie, nie jest za daleko. Tutaj za blisko. Okej, czyli trochę bliżej. A tu trochę dalej. I jeszcze trochę dalej. A tylko ja potrzebuję snajpera, żeby korzystać z tych rakiet. Zawsze o tym zapominam. Dawaj. Wyżej nie mogę wykierować. On już ma przeciwlotniczą. To fajnie byłoby mu zestrzelić w jakiś sposób. Też powinienem tutaj budować jakieś rzeczy. Okej, gdzie on ma te przeciwlotniczą? Ja mu tym snajperem niewiele mogę zrobić. Chyba że zrobiłbym coś takiego. Tak mógłbym coś tutaj więcej działać. Gdzie on ma tę przeciwlotniczą? On na dole. Mogę mu ją zestrzelić. Tylko wykieruję dobrze? O. I to jest ten problem, że ja nie mam przeciwlotniczej. A to się dopiero buduje. Więc możemy mieć tu mały problem. Zbuduję tutaj wyżej, bo szczerze mówiąc nie chcę za bardzo nic budować na tym poziomie reaktora. Ale będę musiał tu wybudować wiatraki. Dobra, to nie jest chyba najmądrzejsze, co mogę zrobić. No i trafiony znowu. Ja nie wiem, czy on tam grodzi nie ma.
Dobra, mogę jeszcze dać te rakiety. Ale dlaczego? Ja chwytuję ich bez sensu. Ja chyba tu muszę dobudować, żeby to po prostu wiedziało, że ma kierować wyżej. No. Ja nie mogę, ślepy jestem. Będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Wszystko naprawione cudownie. No dlaczego? Ja wiem, że nie muszę tak spamić. Malutki problem. Tu coś było. Tu były rakiety, okej. <laughs> Nie, nie okej, to nie jest dobrze. O nie. Ziemniaki. Buduj ziemniaki. No Jezu. No dlaczego ty walisz w ten wiatrak, debilu? Jezu. Dobra, już. Tu z tymi wiatrakami. One nie będą nam potrzebne w żaden sposób. Dobra. Robiłeś co mogłeś, przyjacielu. Jezu. No dlaczego ty mi walisz tutaj? Ja tu mogę to zabudować. On coś otwiera. O nie! Odbudowywuj! Ale czemu grodzie? Dobra, nieważne. Może coś tu będzie. Dobra, dwie rakiety zniszczone. A ty wyceluj w taki sposób. Ja to chyba muszę obudować pancerzem. Dawaj pancerz.
Jezu, a na początku chciałem powiedzieć, że idzie zaskakująco i zaskakująco. Dobrze. Może jest to, jak on będzie, jak on zacznie używać heavy weapons, tak? Wybudujmy tutaj wiatraka. To rozwalmy i będziemy otwierać i zamykać tego. Co to mi daje? Wszystkie typy uzbrojenia. Wszystkie typy uzbrojenia. Dlaczego ja o tym nie wiedziałem? To mi tak życie ułatwiło. Jeden jest źle wycelowany. Tam dół mu podpalę. Oszczędź mi jednego wiatraka. Najważniejsze, żebym nie stracił shotguna. Najlepiej by było zrobić jakiś taki atak zaplanowany. Kilka rzeczy na raz w sumie, ale nie mam pomysłu, jakby to mogło wyglądać. Ja wiem, że to jest chyba najlepsze miejsce, w jakim mogłem to dać. Zwłaszcza, że po wystrzeleniu rakiet to ulegnie zniszczeniu. Może jakimś cudem przeżyje? Ty, przeżyło. Weź to troszkę. O! Cudownie. 24,5 minuty. Dobra, i powolnijmy. I tutaj. Tutaj wlecimy przez tę gruć, która się naprawia. Tutaj ma obronę przeciwlaserową. Dokładnie. Tak oto wygraliśmy potem nawet bez ciężkiej broni. Więc teraz mi nie możecie zarzucić, że laser to moja jedyna zabawka. No więc możecie napisać, czy chcecie więcej tego typu rzeczy, bo robić odcinki, no to już tak no ciężko, bo grać tylko na innych mapach i cały czas po prostu kolejne gry. No więcej trochę różnorodności by się przydało. I możecie pisać w komentarzach własne pomysły.
Możecie tam napisać, co mam zrobić i na jakiej mapie. Ewentualnie na jakim poziomie trudności, ale wszystko będzie raczej grane na hardzie. Więc na razie.